Panie Wójcie.
To się odniosę, zacznę może od końca. Chcę panu powiedzieć, że nasza gmina...
To ja będę mógł się również odnosić znowu?
Niech pan nie przerywa.
Moment.
Panie Przewodniczący.
Jak ja skończę, to może pan wysłucha.
Pan wójt teraz mówi.
Chcę panu powiedzieć, że tak. Nasza gmina, jak już tak pan analizuje finanse przez te 4 lata, to chcę powiedzieć, że 2010 rok zamknęła olbrzymim deficytem, już nie chcę mówić na temat pieniędzy, ale zamknęła olbrzymim deficytem. Nasza gmina osiągnęła też wiele takich atutów historycznych, o których się mówi w Urzędzie Marszałkowskim. Nigdy gmina nie występowała o pieniądze unijne
Proszę o ciszę.
na kanalizację, tylko na oczyszczalnię. Nigdy, nawet nie występowała. Na wodę, na które też były unijne pieniądze, nie występowała nigdy. Na sołectwa nie występowała nigdy. Myśmy zrobili 4 inwestycje przez 10 lat, gdzie można zobaczyć te 4 lata, bo to myśmy napisali wniosek i pierwsze dostali pieniądze na kanalizację, unijne pieniądze. Pierwsza świetlica powstała, a trzeba pamiętać, że przez 3 lata ja jeszcze w grudniu, w styczniu płaciłem wynagrodzenia, bo pan nie był wtedy radnym, za 2010. W 2010 przez cały rok nie były regularnie płacone wynagrodzenia.
Panie wójcie, proszę, odnosimy się do projektu uchwały.
Ja odnoszę się, bo pan Kozłowski to powiedział, że można było dużo zrobić, to muszę się odnieść. Także jeżeli pan nie ma wiedzy, to prosiłbym, żeby pan nie mówił bzdur. Jeżeli mówimy teraz o Straży Pożarnej i o pieniądzach dla Straży Pożarnej, to co pan powiedział i porównał z innymi gminami, to ja bym chciał, żeby pan do tego jako radny i szef komisji podchodził rzetelnie. Jeżeli pan mówi, że tam jest 100 tysięcy mniej, to niech pan podejdzie i do tego w taki sposób, a jakiej są kategorii, a ilu mają strażaków, a co robią, jak robią, gdzie robią, jaki... To jest ważne. Czy mają badania? Mówiłem panu, bo pan nie słuchał, że strażak zginął i dostał odszkodowania, bo nie miał badań, bo nie było pieniędzy. To jest ważne. Jak pan na to zwróci uwagę, to wtedy się okaże, że oni może dają więcej pieniędzy niż my.
Tam też mają badania, panie wójcie.
W zamian za... Ale ja panu nie przerywałem, mówił pan o
Gminy mają też badania.
Proszę o ciszę.
chamstwie, a pan teraz to robi. Ja po prostu ze strażakami przez te 4 lata jestem i wiem, co osiągnęli, co zrobili. Ja wiem, że to boli, jak jest sukces i wiem, że to boli, jak strażacy stworzyli projekt. Można narzekać na ten budynek, można narzekać na wszystko, tylko trzeba spojrzeć na finanse. Łatwiej nam remontować, bo jak pan tam by zobaczył, jak to wyglądało, a jak my, mimo tego, że nie powinniśmy tego remontować, bo bramy już wypadały, by pan zobaczył, co zostało zrobione, jak zostały podwyższone bramy, belki nalane, wzmocnione. Myśmy tam sporo pracy wykonali. Można oczywiście wybudować, ja bym chciał, za 2 miliony, za 3, ale sam pan w swojej wypowiedzi powiedział, Że gmina Gniewino ma więcej pieniędzy. Natomiast gmina Gniewino, kiedy był program dla straży pożarnych, skorzystała, rozbudowała, zmieniła i to się zmieniło. Dzisiaj my mamy program dla świetlic i to realizujemy. Po takiej zapaści realizujemy od razu. Ja nie wiem, czemu budując 17 kilometrów kanalizacji robiliśmy to za kredyty i własne pieniądze, kiedy myśmy dostali tyle dotacji, czyli zobaczcie, ile by było kanalizacji więcej, albo budując taką małą oczyszczalnię. Mówił pan o tym, że grunty. Tłumaczyłem, jak wyglądają procedury. Gdybyśmy na grunty rolne lasy państwowe nie wyrażają zgody. Stąd moim zarządzeniem było to zmienione. Jest zalesienie. Może pan to oddawać do prokuratury, bo niech i pan wie, że zrobiliśmy to zgodnie z prawem i do wszystkich świętych, ja tam nie żałuję, jest pan radny, ma prawo. Natomiast oczywiście zmniejszyła się ich wartość, ale nie ma możliwości zamiany gruntów rolnych z lasami, bo ich to nie interesuje. Nie ma możliwości zamiany gruntów budowlanych, bo ich też to nie interesuje. Ich interesują grunty na zalesienie i stąd zostało to zrobione. I oczywiście wartość tego spadła, to się w zupełności z panem zgadzam. I to nie dlatego, że Gębka wymyślił, tylko takie są procedury, bo to lasy państwowe, czyli tu w tym przypadku nadleśnictwo mówi, co im jest potrzebne. I oni podejmują decyzję, nawet nie dyrektor, dyrektor tylko akceptuje. Natomiast oni podejmują decyzję. I jeżeli my mówimy, że można jeszcze działeczkę dostać fajną, bo tam jest piękna i tak dalej, to trzeba też pamiętać, że trzeba ją wyłączyć z gospodarki leśnej i wcale lasy nie muszą się na to zgodzić. Myśmy walczyli o jak najwięcej. Na początku było mniej terenu, potem doszło, dzisiaj jest to w okolicach hektara niecałego. Także mówi pan o normach niemieckich, przepisach niemieckich. Ja bym chciał przypomnieć, że jesteśmy w Polsce i tutaj obowiązują nasze przepisy i nasze normy i to, co w naszym kraju się dzieje. Także prosiłbym, żeby tutaj w ten sposób nie rozmawiać. Jeżeli chodzi o wolę zamiany, to lasy nam wskazały, jaki teren mogą nam oddać, a my wskazaliśmy tereny, no to więcej terenów, które mamy i które lasy zaakceptują jako później na zalesienie. To oni decydowali, ale nie dlatego, że wójt Gębka nie chciał, tylko dlatego, że o tym mówią procedury. 18 metrów torfu, to mówię, ta rada, a tu jest prawie wszyscy są z poprzedniej rady, nie podjęłaby uchwały, bo byśmy chcieli sprzedawać te działki. Ale myśmy tu wszyscy podjęli uchwałę, że niestety zmiana planu musi nastąpić i tam nie można budować, bo wiemy, jakie były problemy, nie tylko wcześniejsze, czy my byśmy mogli mieć To było po konsultacjach, po wszystkim i się okazało, że trzeba się z tego wycofać. Także tam nie można nic budować. I prosiłbym, żeby nie mówić też o dotacjach, o innych rzeczach. Tu mówimy o tym, że pozbywamy się terenu, który nie ma wartości jakiejś większej, bo go nikt nie kupi. Nawet gdyby on miał, tylko że w tych miejscach nikt nie dostanie pozwolenia na budowę, ani nie będzie chciał, nie będzie mógł tego kupić i zrobić z tego działkę budowlaną, bo po prostu nie może. I rozmawianie o tym, że to ma wielką wartość, że to sprzedamy. Jakbyśmy mogli sprzedawać, to byśmy to sprzedawali. Ja chcę powiedzieć, że 2010 rok, to zapomniałem, te 3,5 miliona sprzedanych działek i ten wielki deficyt, to pan zobaczy, jaka to była gospodarka, bo pan takie chwali tamte czasy. Natomiast nasza straż jest na całkowicie innym poziomie niż Straż Miejska. I tu trzeba na to spojrzeć. Jeżeli chodzi o gminę Gniewino, to pan spojrzy jeszcze nie na budżet, a na budżet wykonany i na to, w jaki sposób część pieniędzy przepłynęła inaczej i zobaczy pan inną kwotę. Bo akurat z wójtem z Gniewina współpracuję i dokładnie wiem, jak wygląda tam finansowanie Straży Pożarnej. Niech pan to przyjrzy się dokładnie.
Dziękuję, pan radny Dettlaff. Panie Wojciechowski, dyskusja sesja zamknięta, radni.
Panie wójcie, cieszę się bardzo, że...
Na razie nie ma.
Panie wójcie, cieszę się bardzo, że mamy zaproszonych strażaków.
Przepraszam, nadzwyczajna nie zamknięta.
Uważam, że dowiedzą się, no może takich rzeczy, o których nie wiedzą, bo my nie jesteśmy przeciwko straży, jesteśmy za, tylko niech to jest zgodnie z prawem, a nie tak, jak w tej chwili to się robi. Szkoda, szkoda, wielka szkoda, że nie widzę na dzisiejszej sesji pana radcy, bo by coś odpowiedział nam w tych konkretach. Nie widzę nikogo z Lasów Państwowych, nikogo nie widzę, bo też by padały pytania, na pewno coś byśmy się tutaj konkretnego dowiedzieli. Natomiast ja tylko słyszę, co pan wójt mówi. I nic więcej. A czy pan wójt ma rację, czy nie, no to od tego są odpowiednie organy. Więc nie ma radcy, nie ma nikogo z lasów i to jest tyle. I jeszcze raz mówię, nie jesteśmy przeciwko straży. Jesteśmy za, ale żeby to zrobić zgodnie z prawem i żeby ta straż miała naprawdę lepiej. I proszę, panie wójcie, nie czarować, nie robić zamętu w tej gminie dalej.
Pan wójt, proszę.
Panie radny Dettlaff, jest pan
No ja byłem pierwszy.
Pan wójt zakończył.
wyborny, wójt zawsze ma pierwszeństwo.
Dobrze, ale nie może tyle czasu, ludzie.
Panie radny Dettlaff, jest pan drobnym kłamcą, bo chcę przypomnieć, że brał pan udział
Niech pan wstanie, powie, że pan chce już głosować.
brał pan udział w komisji, gdzie był pan zastępca nadleśniczego, pan Paweł, i panu wszystko tłumaczył.
Nie byłem.
To panu wszystko tłumaczył i wszystkim radnym tłumaczył, bo była...
Proszę o spokój.
To wszyscy inni radni byli, nie pan.
Ile razy komisja?
I komisja była. I był, tłumaczył wszystkim, ja tylko skończę, tłumaczył wszystkim i dobrze pan wie, że to jest zgodnie z prawem wszystko zrobione i proszę nie insynuować, to zgłoście do prokuratury, to mnie zamkną.
Komisja
I prosiłbym, żebyśmy trzymali się faktów, tak? Nie mówcie o rzeczach, które są nieprawdziwe. Jeżeli mówimy dzisiaj o gościach i tak dalej, to gości zaprasza pan przewodniczący, bo zawsze jest pan przewodniczący, który zaprasza, ja zwołuję, ale pan przewodniczący zaprasza. Natomiast chcę powiedzieć, że jak pan insynuuje, bo to się nagrywa, że ta zamiana jest robiona niezgodnie z prawem, to pan przegina po prostu. Dziękuję.
Pan Kozłowski, proszę.
Nie wiem, ja właśnie dowiedziałem o racji taką opinię, że raczej to jest, może być podejrzenie właśnie, że zaniżenie, bo to nastąpiło znaczne zaniżenie ziemi i to jest niestety, może być podciągnięte właśnie nagięcie prawa, niestety, panie wójcie. Ale to mówię tam, odnośnie, ja tylko króciutko, nie będę się już do pana wójta odnosił, odnośnie cały czas, bo pan wójt cały czas to torf, nic nie ma. Ja tylko po przeciwnej stronie tam kanału też są łąki torfowe. Pan Niemiec tam, bo rozmawiałem z panem Niemcem z Sasina, sprzedawał tam działki. Cena najniższa za metr miał 20 zł, 20, od 20 do 50 zł. Tak mnie poinformował.
Ale ma dostęp do tych działek, czy nie?
Dwa. Dobrze wiemy, od roku, bo sprawdzałem to również, ceny ziemi wzrosły na przykład w stosunku w ciągu roku o 22%, idą cały czas w górę. Przewidywany jest znaczny wzrost w maju, bo w maju 2016 wchodzi już ograniczenie zakazu kupna ziemi dla cudzoziemców. A nasza ziemia niestety jest prawie trzykrotnie tańsza jak w Unii. I prawdopodobnie będzie tu wykupywanie ziemi jeszcze. I ceny pójdą na pewno w górę. Także nie mówmy, że to jest jakiś bezwartościowy nieużytek.
Proszę, panie wójcie.
A rzeczoznawca zresztą to oceni, ile to ma wartość, bo ja nie wiem.
Ja chcę powiedzieć Państwu, że mówienie, że dokumenty zostały, to co Pan powiedział, sfałszowane, zaniżone.
Rzeczoznawca to
Proszę Państwa, zamiana między państwowymi jednostkami może być bardzo nierówna. Natomiast ten sam rzeczoznawca, bo tak mówi prawo, wycenia nasze ziemię,
Ja nie powiedziałem, że zostały sfałszowane.
Proszę, pan wójt teraz mówi.
no mówił Pan, i to zostało zrobione i każdy z tych rzeczoznawców ma swój kodeks, kodeks rzeczoznawców, który mówi o tym, że nie stoi po żadnej stronie. Prawo nakazuje dokładnie taką procedurę. Ta procedura została zrobiona zgodnie z prawem, nie słuchajcie tego Państwo, i szczególnie mówię do radnych, i innej procedury nie ma. To powiedział pan zastępca nadleśniczego, pan Paweł. I doskonale tutaj siedzi akurat też radny, który pracuje w lasach i akurat tym, co powiedział pan Derkacz, też był oburzony, bo nie można insynuować, że lasy państwowe fałszują dokumenty albo gmina Choczewo.
Kto tak powiedział?
Ja tylko jeszcze jedno zdanie odnośnie tego szacunku.
Proszę, panie Kozłowski.
O co tu chodzi? Będzie jest jeden szacunek, będzie gminy jako gminny drugi szacunek.
Proszę o ciszę.
Jeżeli będą rozbieżności duże, po prostu to idzie do komisji arbitrażowej rozjemczej i zobaczymy wtedy, który rzeczoznawca był najbardziej miał zlecony szacunek. Czy zlecony rzeczoznawca nadleśnictwa, czy inny rzeczoznawca wybrany przez naszą gminę. Tutaj zobaczymy. I oni później ewentualnie, ja się mówię, jak będą duże rozbieżności. A myślę, że mogą być różnice, bo mówię, tendencyjnie ja uważam, operat szacunkowy był, nie był obrane te miejscowości jak powinno
Mogę jeszcze ja?
Pan radny Łasiński.
być. Zobaczymy.
Ja tylko jedno powiem. A co pan zrobi i cała rada zrobi, jeżeli zapytanie ofertowe o to, żeby podjęto, żeby któryś wygrał rzeczoznawców, wygra pani Małgorzata Szymoniak. I co pan zrobi wtedy?
No nie wiem, zobaczymy.
No właśnie.
Ja tego nie wiem. To się okaże, panie Wójcie.
Nie wziął pan tego pod uwagę.
Drugi pan Krzysztof Łasiński.
Ja tego nie wiem. Ja chcę to wiedzieć właśnie.
Proszę o ciszę. Pan Krzysztof Łasiński.
Czy to się zgodzi?
Panie Przewodniczący, Panie Kozłowski, jeżeli Pan pozwoli, to ja bym też mógł parę zdań powiedzieć na tej sesji.
Ja chcę wiedzieć. W tej chwili ja nie wiem.
Panie Przewodniczący, chciałem przede wszystkim zwrócić uwagę na to, żeby Pan zapoznał się z regulaminem Rady, pracy Rady Gminy i paragraf 22 mówi w następujący sposób, że czas trwania wystąpienia referenta nie powinien przekraczać 10 minut. Pan Kozłowski przekroczył, ale też jest jeszcze jeden punkt w tym samym paragrafie, który mówi, że oprócz zabrania głosu w dyskusji radny w tym samym punkcie obrad ma prawo do jednej repliki. Replika to pan Kozłowski wie, co to jest. Czas trwania repliki nie może przekroczyć 3 minut i powinna ona być zakończona wnioskiem. Pan Kozłowski zdominował tą radę, tą sesję, tak jak zdominuje wszystkie komisje. No, proszę Państwa, Panie Przewodniczący, ja bardzo proszę, Panie Przewodniczący, ja bardzo proszę, żebyśmy my, radni, 15 radnych, byli traktowani równorzędnie z panem radnym Kozłowskim, bo to nie może tak być, że pan Kozłowski tu robi teraz głównego aktora i robi sobie przedstawienie na nasz koszt.
Już nie powiem ani słowa, będę tylko rękę podniosę koniec. Albo nie. Nie mogę.
Ja tu przyszedłem podyskutować o sprawach ważnych, a nie o fantasmagoriach pana Kozłowskiego. Wróćmy do wizji pana Kozłowskiego. Ja rozumiem, że pan Kozłowski jest debiutantem w tej Radzie, w związku z tym wiele wybaczyć mu trzeba. I ani przepisów wielu nie zna, ani orientacji w działalności Rady też może nie mieć, to trzeba panu oczywiście wybaczyć. I tak jak mówiłem poprzednio, polecam swoją osobę do tego, żeby panu pomóc W pracy radnego. Jestem do pana dyspozycji. Zostało tu powiedziane wiele, panie Kozłowski, nieprawdy, wiele zarzutów. Ja też bardzo bym prosił, żebyście państwo nie galopowali się tak bardzo w tych takich ostrych sformułowaniach, bo mówienie o tym, że zostało tu przekroczone prawo, że zostały źle zrobione plany, to jest chyba troszeczkę na wyrost. Sprawa znana jest od wielu, wielu lat. I tym wielu z Państwa tutaj siedzących na tej sali radnych. Wy wiecie, jak było, dążyliśmy do tego od wielu lat. Pan wójt Bieleninik, Michałowski, teraz pan Gębka. Nagle okazuje się, że tutaj są jakieś ogromne nieprawidłowości. Pan Kozłowski próbuje powoływać speckomisję. No chyba się bardzo zagalopujemy w tej pracy. Ja myślałem, że kadencja poprzednia była taką, w której gmina Choczewo w skali kraju była najbardziej rozplanowaną, ale widzę, że tu będzie jeszcze lepiej, panie Kozłowski, bo pan jest wyjątkowym egzemplarzem, jeśli chodzi o pewnej pracy.
Panie Łasiński, proszę do projektu, a po sesji pan sobie porozmawia prywatnie z panem Kozłowskim, dobrze?
Mam 10 minut, panie.
Tak, ale prywatnie to tam za drzwiami się pan później.
Mam 10 minut, panie Nowak, i pozwoli pan, że wykorzystam.
Proszę bardzo.
Pozwoli pan, że wykorzystam. Jeśli chodzi, panie Kozłowski, o pana pomysł sprzedaży gruntów w Stilo i zbudowania nowej remizy, to jest jakaś fantazja, panie Kozłowski. Proszę nie manipulować faktami, bo 20 zł, o których pan mówił, to są działki, które leżą w znacznej odległości od tego miejsca, które ma być przeznaczone pod zamianę.
Ja w ogóle nie mówiłem o sprzedaży.
Proszę o ciszę.
Panie Łasiński.
I to są działeczki, które mają powierzchnię około 1000 metrów, a nie 16 hektarów, albo 5, albo 3 hektary.
Proszę
I takie grunty, powinien pan wiedzieć jako znawca, sprzedaje się zupełnie inaczej. I jest to zupełnie inne miejsce, musi pan o tym pamiętać. Ja znam grunty Stilo, a troszeczkę w cenach na Stilo się orientuję. Znam grunty, które są przeznaczone pod budownictwo mieszkaniowe i kosztują 30 zł i się nie sprzedają. To też jest taka prawda. I też mogę powiedzieć, że coś jest sfałszowane. Proszę też nie porównywać Stilo do Karwi, bo to nie są takie grunty. Bo jak pan wie, pan wójt przypomniał panu, w tym rejonie jest zakaz zabudowy. I to trzeba też nie wprowadzać w błąd opinii publicznej, bo pan manipuluje faktami. Wszystko zostało powiedziane na ten temat, więc nie chciałbym przedłużać i w 10 minutach się zmieścić poza tym. Ja chciałem tylko zaapelować do państwa radnych tutaj nowicjuszy. Proszę państwa, nowicjuszy, przepraszam za nowicjuszy, nowych.